Cześć, z tej strony Patrycja z Happy Cup. Opowiem Wam o rewolucyjnej innowacji w higienie kobiet podczas miesiączki. Happy Cup to kubeczek menstruacyjny. Wykonany jest z elastycznego, hipoalergicznego silikonu klasy medycznej, certyfikowanego przez FDA. Jest to amerykańska agencja żywności i leków. Taki kubeczek umieszczany jest w pochwie podczas okresu i w nim znajduje się nasza krew. Dlaczego Happy Cup? Przede wszystkim zdrowie. Jak już mówiłam, wykonany jest z bezpiecznego materiału, który jest neutralny do Twojego ciała. Dodatkowo nie wchłania on wilgoci, nie wpływa na florę bakteryjną pochwy oraz nie wysusza błony śluzowej. W przeciwieństwie do tamponów, które zbierają nie tylko krew, ale także śluz i mogą prowadzić do nadmiernego wysuszenia pochwy. Dodatkowo musicie wiedzieć, że tampony i podpaski często wybielane są chlorem, który może zawierać szkodliwe dioksyny, są to substancje rakotwórcze. Mogą powodować zespół szoku toksycznego. Kolejnym plusem jest ekologia. Kubeczek menstruacyjny jest wielokrotnego użytku. Może być stosowany nawet do 10 lat. Pomyśl sobie, ile przez ten czas zużyjesz tamponów i podpasek. Przeciętnie jest to około 11 tysięcy na kobietę. To jest ogromna ilość odpadów. Kolejnym plusem kubeczka Happy Cup jest wygoda i komfort jego stosowania. Dodaje nam to ogromną możliwość bycia aktywną i ogromne uczucie swobody. Taki kubeczek może być stosowany nawet do 12 godzin. Także możesz w nim spokojnie korzystać z toalety, możesz iść na basen, na siłownię, czy też uprawiać jakiekolwiek inne sporty. Możesz także w nim spać. On się w żaden sposób nie wyleje się jego zawartość w żaden sposób, bo kubeczek jest przyssany do ścianek pochwy i jakąkolwiek pozycję nie przyjmiesz, wszystko w porządku. Dodatkowo ten komfort wzmaga to, że nie ma żadnego sznureczka, jak w przypadku tamponów, nic gdzieś nie może wystawać, nie ma też tej konieczności właśnie częstych wizyt w toalecie, czy też w przypadku podpasek może się pojawić, szczególnie w okresie wakacyjnym, jakiś nieprzyjemny zapach. Kolejnym plusem jest oszczędność. Taki kubeczek to jest koszt 69 zł na 10 lat. Średnio kobieta w ciągu całego swojego życia wydaje około 7 tysięcy złotych, zależnie od obfitości swojej miesiączki, na właśnie artykuły higieniczne typu tampony i podpaski. Także oszczędność jest ogromna. Okej, ale jakie w ogóle mamy te kubeczki? No właśnie nasz kubeczek Happy Cup ma kształt takiego kwiata tulipanu. Jest to najbardziej uniwersalny kształt dla każdej z kobiet. Występuje w czterech kolorach. Zielony, taki śliczny, radosny, niebieski, różowy i przezroczysty.
Kubeczki mamy w dwóch rozmiarach, jest S i M. Wielkość kubeczka, czyli rozmiar, dobieramy pod względem obfitości swojej miesiączki. Bierzemy pod uwagę także to, czy przeżyłaś, znaczy <laughs> musisz wziąć pod uwagę także to, czy masz za sobą poród w warunkach naturalnych oraz budowę swojego ciała. Na naszej stronie jest tabela, która obrazuje budowę ciała i poród naturalny względem właśnie rozmiaru. Ale mogę Ci podpowiedzieć też tak, że jeżeli masz mniej lub średnio obfite miesiączki, to lepiej i nie rodziłaś w sposób naturalny, to raczej wybierz rozmiar S. Jeżeli jednak masz bardziej obfite miesiączki lub już rodziłaś w sposób naturalny, to raczej wybierz rozmiar M. Chodzi też w tym o to, że jeżeli na przykład masz bardziej obfite miesiączki i weźmiesz rozmiar S, to będziesz musiała po prostu częściej opróżniać kubeczek, a to wpłynie jednak na Twój komfort. Do tych kubeczków możecie dobrać takie śliczne i ekologiczne jutowe woreczki. Mamy je w kolorze różowym, jasnobrązowym, naturalnej juty oraz w kolorze fioletowym. One są naprawdę śliczne, do nich kubeczek wchodzi i w ten sposób też go przechowujemy. Także cudo! Najwięcej ciekawości wzbudza jednak zakładanie i wyjmowanie takich kubeczków. Jeżeli chodzi o aplikację, to przed aplikacją taki kubeczek wyparzamy w gorącej wodzie, we wrzącej wodzie przez 5-7 minut. Następnie myjemy dokładnie nasze ręce. Kubeczek aplikuje się podobnie jak tampon. Tylko przez to, że on ma dosyć większą powierzchnię, musimy go odpowiednio złożyć. Takich metod złożenia jest wiele, przedstawię Wam 4 najpopularniejsze. Pierwsza na literę C. Składamy wzdłuż i tak o. Można to również zrobić w ten sposób. Trzymamy tutaj mocno i w ten sposób będziemy wsadzać kubeczek do pochwy. On tak charakterystycznie strzyka, zobaczycie za chwilę ponownie. Kolejną metodą jest metoda na tak zwaną muszelkę. Jedną końcówkę wciskamy do dna, tutaj drugą ręką przytrzymujemy, wyjmujemy i naszą dominującą ręką mocno łapiemy końcówkę kubeczka. I w ten sposób również wsadzamy kubeczek. Kolejna metoda to jest literka S. W ten sposób łapiemy, pchamy w przeciwległe strony, mocno trzymamy i w ten sposób również aplikujemy kubeczek. I ostatnia metoda, jaką Wam przedstawię, to jest tak zwana siódemeczka. Składamy kubeczek w taką siódemkę i również aplikujemy. Ważne jest, żeby wybrać jedną swoją ulubioną metodę. Żeby to zrobić, oczywiście musicie popróbować kilka różnych metod, także nie zniechęcajcie się, może po prostu Kolejna metoda już będzie tą <laughs> Waszą ulubioną. Zanim jeszcze przejdziemy do aplikacji, należy przyjąć wygodną pozycję. Może być to ta pozycja, w której aplikowałyście tampon na przykład na początek. Polecane też jest na przykład kucnięcie, kleknięcie czy oparcie jednej nogi o wannę. Ważne jest także, żeby się rozluźnić. Jeżeli się stresujemy, to mięśnie naszej pochwy się zaciskają i będzie nam dużo trudniej. Także rozluźniamy się. Składamy kubeczek na wybraną przez nas metodę. Ja na przykład tutaj złożyłam na muszelkę i powiedzmy, że to będzie, paluszki moje będą imitować wejście do pochwy. I taki kubeczek trzymamy tutaj mocno, żeby się nie rozłożył, wsadzamy do pochwy całkowicie. Dopiero jak go wsadzimy, puszczamy i on się wtedy rozkłada. Powiedzmy, że tutaj przylgnął do tych ścianek. Cały kubeczek jest w środku. On właśnie dzięki swojej odpowiedniej budowie Happy Cup jest tak zaprojektowany, żeby dobrze przylegał do ścianek, żeby nic nie przeciekło. On tutaj się dobrze trzyma, ma bardzo ładny rant. Żeby sprawdzić, czy na pewno nam się dobrze rozłożył, przesuwamy palcem po jego obwodzie i sprawdzamy, czy nie ma jakichś zagnieceń. Jeżeli takie zagniecenia jakieś wystąpią, to wtedy wystarczy kubeczek złapać, delikatnie obrócić w jedną albo w drugą stronę i wszystko gra. Taki kubeczek, jak wspominałam, możecie mieć do 12 godzin w sobie, także super. <laughs> Jeżeli chodzi o wyjmowanie kubeczka, no to znowuż myjemy nasze ręce dokładnie. Wsadzamy dwa palce do pochwy i ściskamy mocno kubeczek u podstawy. Pamiętajcie, nie ciągniemy tutaj za ogonek, bo to może spowodować uczucie dyskomfortu. Żeby wyjąć kubeczek, ściskamy mocno podstawę. I następnie, jak on nam się odessa, bo to jest po to, żeby nam się odessał kubeczek od ścianek, delikatnie ruchami prawo, lewo, prawo, lewo. Powolutku, nie spieszymy się, spokojnie, on na pewno nam wyjdzie. W końcu wyjmujemy go z naszej pochwy. No i teraz nie ma żadnej obawy, że coś się wyleje. Kubeczek wyjęłyśmy w takiej pozycji mniej więcej, takiej, takiej, coś takiego. Wszystko znajduje się tutaj ładnie w środku. Wbrew <laughs> obawom, przewidywaniom większości kobiet, to tak naprawdę nie ma aż takiej ilości, jaka by nam się wydawała. Ja też byłam pozytywnie zaskoczona. Musicie pamiętać, że na tamponach i podpaskach zbiera się także na śluz, a tu jest tylko i wyłącznie krew. Także jak już wyjmiemy kubeczek, opróżniamy jego zawartość do toalety. Następnie opłukujemy go pod ciepłą, potem zimną wodą, może być też tylko pod zimną. I jeżeli już go opłuczemy, składamy go ponownie i znowu aplikujemy. Także nie zniechęcajcie się, popróbujcie. Pamiętajcie, że przy wyjmowaniu kubeczka też bardzo ważne jest rozluźnienie się, przyjęcie odpowiedniej pozycji, żeby te mięśnie pochwy się nie zacisnęły i spokojnie, spokojnie go wyjąć. Ok, jeżeli Mamy taką sytuację, że znajdujemy się w toalecie publicznej i nie mamy jak oczyścić tego kubeczka normalnie pod bieżącą wodą, to wtedy możemy wykorzystać wodę z butelki albo przetrzeć taki kubeczek papierem. I wtedy możemy go ponownie zaaplikować. Dobrym sposobem jest także posiadanie kubeczka zapasowego, jeżeli nie chcemy w ten sposób oczyszczać, chociaż to też jest dobry sposób. Mamy kubeczek zapasowy, wyjmujemy wtedy kubeczek zapasowy, aplikujemy go, który jest wcześniej odpowiednio przygotowany, wygotowany i tak dalej, a tamten kubeczek przecieramy, chowamy i oczyszczamy go w domu. Po skończonej miesiączce taki kubeczek znowu wygotowujemy 5-7 minut we wrzącej wodzie i przechowujemy właśnie w tym naszym ekologicznym jutowym woreczku, który jest dołączony do zamówienia i który kolor, tak jak pokazywałam, sami sobie wybieracie. I w ten sposób taki kubeczek czeka do następnej miesiączki, aż znowu go zastosujemy. Dobrym pomysłem jest także poćwiczenie aplikacji i wyjmowania przed miesiączką. Czyli zamawiacie taki kubeczek, jak jeszcze się nie spodziewacie na przykład miesiączki i próbujecie sobie różne metody, próbujecie sobie różne pozycje, bo pozycja też może mieć znaczenie i wtedy jak przychodzi miesiączka, Wy już jesteście przygotowane, wiecie jak to zrobić, macie swoją ulubioną metodę, wtedy nie ma też tego stresu, który jest jeszcze związany dodatkowo z tym, że jest krew, widok miesiączki. A co do krwi, to pamiętajcie, że nie ma się czego obawiać, bo jeżeli macie tampony i podpaski, to także na tą krew patrzycie. A tutaj dodatkowo jest taki plus, że jeżeli zbiera nam się sama krew, tylko w takim kubeczku, nie ma tego śluzu dodatkowego i tak dalej, to możemy poczynić pewne obserwacje dotyczące naszego zdrowia. Bo z takiej krwi, jeżeli nastąpiły w niej jakieś zmiany, możemy zaobserwować, czy szykuje nam się jakaś choroba. Możemy się udać z tym do lekarza ginekologa i z nim skonsultować nasze obserwacje. Także to jest ogromny plus. I co jeszcze? Polecam dla osób, które nie za bardzo przypadają może za tą krwią, wybrać zamiast na przykład przezroczystego, wybrać jakiś kolor. Zawsze to jest troszeczkę bardziej zniwelowane, troszeczkę mniej widoczne i będzie nam może troszeczkę milej, a te kolorki są naprawdę śliczne. Jeżeli chodzi o ten ogonek tutaj, co nam wystaje, to chodzi o to, że jak wsadzamy kubeczek, on musi nam się całkowicie schować, nie może nas nic uwierać, ani nam przeszkadzać u ujścia pochwy. Także jeżeli ten ogonek Wam przeszkadza, to możecie go spokojnie uciąć. Nawet możecie go uciąć całkowicie, jeżeli taka jest potrzeba. Pamiętajcie tylko, żeby robić to ostrożnie i nie uciąć tutaj nasady. Ok. Jeżeli chodzi o dziewice. Jeżeli jesteście dziewicami, oczywiście nie ma przeciwwskazań, żebyście stosowały kubeczki menstruacyjne Happy Cup. Jednak musicie pamiętać, że może to sprawić troszeczkę więcej trudności. Błona dziewicza również może zostać przerwana albo nawet zerwana całkowicie. Jednak pamiętajcie, że to, czy ona jest, czy jej nie ma, nie czyni Was dziewicami. Jedyne, co może zmienić ten fakt, to jest odbycie stosunku seksualnego.
Jeżeli chodzi o wkładki domaciczne, skonsultujcie stosowanie kubeczków z lekarzem ginekologiem. W większości przypadków nie ma ku temu żadnych przeciwwskazań. Kubeczek menstruacyjny, tak samo jak tampony, nie może być stosowany w okresie połogu, to jest około kilku tygodni po porodzie. Chciałam Wam jeszcze pokazać nasze pudełeczko. Tu jest napisane Happy Cup, kubeczek menstruacyjny, silikon medyczny, hipoalergiczny, Twoja radość. Dlaczego Twoja radość? <laughs> No bo to jest ogromna radość. Każda kobieta, która zaczyna stosować taki kubeczek, pierwsze co zauważa, to jest niezwykły komfort i wygoda, jak taka radość, którą mają z tego, że mogą zaaplikować ten kubeczek rano i zmienić go po 12 godzinach wieczorem, czy też dokonać zmian na przykład 3 razy na dobę. To naprawdę ułatwia spełnianie swoich planów, marzeń i czynności. Tutaj z tej strony macie napisane, dlaczego Happy Cup, jakie najważniejsze korzyści. Tutaj jest krótka instrukcja, jak aplikować kubeczek. Dokładna instrukcja ze wszystkimi ważnymi, szczegółowymi informacjami znajduje się w środku pudełeczka. Z tyłu jest, gdzie można stosować Happy Cup, a można go stosować praktycznie wszędzie, przy każdej aktywności fizycznej czy czynności codziennej. Kubeczki są przeznaczone od mniej obfitych miesiączek do bardziej obfitych, także każdy znajdzie coś dla siebie. Plus te kubeczki są vegan friendly, także nie zostały użyte żadne składniki czy substancje pochodzenia zwierzęcego. Także taki mamy śliczny ten kubeczek. Jeszcze pokażę Wam wszystko raz. Tutaj są te nasze piękne, kolorowe woreczki jutowe. No i nasze kubeczki. Także pozwólcie, żeby Happy Cup Was uszczęśliwił.